Jakie wsparcie daje DAKO swoim partnerom biznesowym? Jesteśmy polską rodzinną firmą, która współpracuje z dystrybutorami na całym świecie, dostarczając im produkty najwyższej jakości. Dlatego, jeżeli rozwijasz biznes i szukasz partnera, dostawcy stolarki otworowej, na którym można polegać, służymy naszym doświadczeniem. Realizacja zamówienia w DAKO składa się z pięciu kroków, zaczynając od omówienia potrzeb, poprzez formalności, rozliczenia, po dostarczenie produktów. Na każdym etapie realizacji zamówienia oferujemy wsparcie opiekuna-koordynatora, mówiącego w Twoim języku. Szukasz okien i drzwi wysokiej jakości lub potrzebujesz wsparcia w doborze najlepszych rozwiązań? Nasi technolodzy i szefowie produkcji są gotowi do współpracy. Wolisz samodzielnie konfigurować oferty? Udostępnimy sprawdzony program do wycen. Wesprzemy Twój biznes na każdym kroku. Jako odpowiedzialny partner gwarantujemy wysokiej jakości produkty, atrakcyjny czas realizacji zleceń i terminowe dostawy.